Jesteśmy w Nowych Jankowicach, w gospodarstwie znanym z dobrych praktyk hodowlanych. Porozmawiamy dzisiaj o odchowie cieląt. Jakie były początki tego stada?
Tutaj była obora na sto dwadzieścia sztuk. Tu się wszystko odbywało, czyli się krowy cieliły, zasuszało się, yy, leczyło. Wydajność mleka wtedy była w granicach, ja powiem może o roku dziewięćdziesiątym siódmym do dwutysięcznego, to wtedy wydajność była około siedmiu tysięcy litrów.
Jak teraz wygląda struktura stada?
W tej chwili tutaj mamy, jest obora wolnostanowiskowa, która była wybudowana, oddana do użytku w dwa tysiące ósmym roku. Ona była później po pięciu latach zmodernizowana, to znaczy powiększona o trzydzieści sztuk i w tej chwili jest tam w tej oborze trzysta sztuk stanowisk i tam są tylko krowy w laktacji, czyli krowy, które doimy. Natomiast stara obora, o której opowiadałem pierwotnie, jest zmodernizowana na porodówkę. Tutaj są krowy zasuszone i tutaj się krowy cielą. Po wycieleniu krowy wracają do tej obory właśnie wybudowanej w dwa tysiące ósmym roku. W tej chwili stado liczy około trzystu trzydziestu sztuk. W laktacji jest około dwustu osiemdziesięciu do trzystu.
Jaka produkcja jest w tym momencie w tym stadzie?
Od trzech lat tak trzymamy się w granicach czternastu tysięcy litrów mleka za trzysta pięć dni, czyli za lakta-, laktację od krowy. W tej chwili chyba w tym roku przekroczymy, gdzieś liczymy, że będzie około czternastu i pół tysiąca.
Co jest dla Was najważniejsze w odchowie cieląt?
Przede wszystkim zdrowie cieląt i wyniki produkcyjne, to znaczy odpowiednie przyrosty. Chcemy uzyskać w wieku około jedenastu do dwunastu miesięcy jałówkę, która spełnia określone parametry i nasze parametry założone to sto trzydzieści pięć centymetrów wysokości w krzyżu oraz czterysta kilogramów masy ciała przy zachowaniu odpowiedniej, optymalnej dla tej fazy rozwoju kondycji.
Co Pana zdaniem jest najważniejsze, aby uzyskać taką jałowicę?
Z naszych doświadczeń wynika, że przede wszystkim jest to dbanie o czynniki środowiskowe. Oczywiście ważne jest żywienie odpowiedniej jakości preparatami mlekozastępczymi i później wprowadzonymi paszami stałymi, ale najistotniejszym czynnikiem jest dbanie o jakość środowiska w sensie zoohigienicznym, to znaczy, żeby nie było żadnych patogenów, czynników chorobotwórczych, jak również pozostawionej, em, niedojedzonej paszy, spleśniałej paszy, czyli istotnym czynnikiem jest jakość pasz również objętościowych produkowanych w naszym gospodarstwie.
Przy wyborze preparatu zazwyczaj kierujemy się jego przyswajalnością, powtarzalnością, a także musimy zwracać szczególną uwagę na to, żeby odpowiednio oraz dobrze rozpuszczał się w wodzie ze względu na nasze stacje do odpojania cieląt.
Jakość preparatów mlekozastępczych, tak jak i pozostałych produktów z firmy, De Heus jest najwyższej półki. Wyniki odchowu uzyskujemy optymalne, takie jakbyśmy oczekiwali i stąd ta współpraca trwa i dobrze się układa.
Jak przebiega u Was intensywny odchów?
Przebiega on w taki sposób, że ciele po urodzeniu do dwóch godzin po dostaje siarę. Następnie jest przetransportowany do budki przeznaczonej dla tego cielęcia. Przebywa on tam do trzech dni. Po tym okresie zostaje przetransportowany na cielętnik, gdzie jest odpajany preparatem mlekozastępczym. Do dziewiątego dnia przebywa w budkach pojedynczych. Po dziewiątym dniu zostaje e, przerzucony na e, budki zbiorowe, gdzie przebywają już do sześćdziesiątego czwartego dnia i do tego okresu dostają także preparaty mlekozastępcze. W międzyczasie od trzeciego dnia także cielęta mają dostęp do paszy, która składa się z koncentratu oraz zboża. I od piątego tygodnia cielęta dostają T M R-a dla grupy pierwszej laktacyjnej, czyli dla krów w wysokiej laktacji.
Dlaczego kładziecie tak duży nacisk na odchów cieląt?
Chcemy uzyskać możliwie w jak najtańszy sposób, ale jak najlepsze jakościowo jałówki do dalszej hodowli oraz zwierzęta do sprzedaży do hodowli dla innych rolników i hodowców. Sprzedajemy jałówki cielne, sprzedajemy pierwiastki i oczywiście potrzebujemy określoną ilość zwierząt do remontu własnego stada. Chcemy uzyskiwać optymalne przyrosty. Optymalne to nie znaczy maksymalne, tak? Bo nie chcemy, żeby nasze cielęta nadmiernie się otłuszczały, natomiast chcemy, żeby miały odpowiedni wzrost i masę ciała i przy zastosowaniu preparatów mlekozastępczych, jak również innych komponentów dawki pokarmowej firmy De Heus udaje nam się to uzyskiwać.
Ile przeciętnie porodów jest w Państwa stadzie?
Porodów jest około czterystu. Byki wszystkie po urodzeniu około tam miesięczne sprzedajemy, także nie mamy odchowu materiału męskiego w ogóle. Cały materiał żeński odchowujemy sami. trzydzieści procent z tego materiału sprzedajemy po zacieleniu. To jest gdzieś w szóstym miesiącu cielności, w siódmym, a pozostała ilość zostaje nam na uzupełnienie własnego stada. Dużą ilość jałówek już zaczynamy kryć w wieku roku. To jest dobry wynik, to jest bardzo dobry wynik.
Jakie macie Państwo plany na przyszłość stada i hodowli?
Mamy stado na wysokim poziomie genetycznym, wydajność krów średnio około czternastu tysięcy litrów o tym świadczy. Ilość sprzedawanych jałówek i pierwiastek również. Natomiast mamy pewne sprawy dotyczące organizacji pracy i przygotowania pasz objętościowych do dopracowania. I to jest naszym priorytetem. Stado bydła to jest tylko jeden z elementów stadniny koni Nowe Jankowice, bo mamy jeszcze produkcję roślinną, mamy również hodowlę koni zimnokrwistych. Ogólnie Patrząc na całą spółkę, satysfakcję przynosi to, że osiągamy zamierzone, spodziewane efekty hodowlane, produkcyjne, ale również to, że firma się rozwija. Oczywiście ważnym aspektem jest również aspekt produkcyjny, hodowlany, ale wyniki odchowu, o czym wcześniej wspominałem, sprzedaż pierwiastek i sprzedaż jałówek cielnych, jak również wysoka wydajność krów świadczą, że w tej dziedzinie też no, zamierzone plany uzyskujemy. Niemniej jednak ta hodowla się rozwija i nie powiedzieliśmy ostatniego słowa.